Mam na imię Izabela Badora, pochodzę z Częstochowy. O Magicznej Klinice dowiedziałam się na Facebooku. No, jest dobra opinia tutaj rekomendowana przez klientki, które tu już właśnie, powiedzmy, brały udział w jakichś tam zabiegach.
Proszę mi powiedzieć, co Pani przeszkadza?
Najbardziej mnie denerwuje tutaj ta bruzda.
Proszę zmarszczyć brwi, tak?
Zawsze taka chodzę zła.
Tak.
Na wszystkich złoszczę.
Wydaje się Pani.
Wydaje się, że jestem zła.
Tak.
Będę piękna.
Już to, co Pani chciała, to będzie.
Jejku, ja się cieszę.
Czyli co, wykonujemy?
No tak, oczywiście.
Dobrze. Nic nie boli. Czuje coś Pani?
Hmm. Pierwszy efekt to jest taki, że wow, jaka różnica w ogóle, że, że cały czas tam coś się dzieje. Czuję, że tam już to działa. Także efekt jest od razu taki oszałamiający. Także super.